Ja od wielu lat twierdzę, że skandalem jest, że w ogóle jakikolwiek sędzia pracuje w Ministerstwie Sprawiedliwości. Skoro mamy trójpodział władzy, to nie ma prawa żaden sędzia wypełniać żadnych funkcji w Ministerstwie Sprawiedliwości. Sędziowie są od orzekania. Natomiast w ministerstwie powinni pracować specjaliści od legislacji, notabene sędziowie są złymi legislatorami. Nie są w tym kierunku w ogóle szkoleni, przygotowywani, a bardzo często się uważają za nadzwyczajnych specjalistów w tym zakresie. Natomiast sędziowie powinni czym prędzej zostać usunięci generalnie wszyscy z Ministerstwa Sprawiedliwości. Wszyscy sędziowie powinni gremialnie opuścić ministerstwo. Oni są tylko po to, to jest zresztą dla mnie papierek lakmusowy, czy ktoś jest karierowiczem, czy nie. Większość tych ludzi, którzy są w Ministerstwie Sprawiedliwości, sędziów, są tylko po to, żeby ułatwić sobie drogę kariery. I właśnie ta afera pokazuje całkowity upadek tego rodzaju, degrengoladę.